Siema, z tej strony Arma. I tak, to znowu ten sam kontrakt. Ostatnio się nie udał. Liczę, że tym razem się uda. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt według szans powinno być. Powiedzmy sobie wprost, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt nic nie znaczy, ale w teorii powinienem dostać z tego kontraktu kałacha. Albo chociaż te skiny, które tu są, nie wiem, A K Asimov i A W P Neon. Robię ten kontrakt praktycznie dokładnie tak samo jak tydzień temu, tyle że tym razem U M P jest w stanie Minimal Wear, a reszta, pozostałe wszystkie skiny chyba, jeśli się nie mylę, field tested. Eee, tak, wszystkie pozostałe są field tested, jeden minimal wear. Proszę, kałach. Jest! Okej. Jestem spełniony. Teraz zobaczmy, czy jest minimal wear, czy czegoś nie zdupiłem? Nie zdupiłem niczego. Let's go! <laughs> Prawie, że... No, nie, jest minimal wear, to się liczy. O. Chyba pierwszy raz trafiłem kontrakt od ostatnich dwudziestu kontraktów, w których miałem szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Muzyka z Hotline Miami w tle na pewno pomogła. Mega lubię tego skina, chyba jest to autentycznie mój ulubiony skin kałacha. Wiedziałem, że warto będzie zrobić ten kontrakt drugi raz. Musiało się udać, no nie? No. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli ktoś z was chce, zachęcam was do spróbowania tego kontraktu. Szczerze mówiąc, jest on naprawdę dobrym kontraktem. Ja pewnie nie będę go już robił, bo moje kontrakty i w ogóle moje szczęście to leży na absolutnym dnie aktualnie. Ale no, hej. Udało się, nie będę narzekał. Wyposażmy go od razu. Nie pasuje do mojego żółtego ekwipunku, ale mniejsza z tym. Ogólnie, jeżeli chcecie zobaczyć też filmik o tym, jak wygląda aktualnie mój ekwipunek, staram się skompletować cały żółty ekwipunek, to mogę też o tym nagrać filmik. Jeżeli chcecie go zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach, to, to może się za niego wezmę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i do następnego. Yo, yo, cześć.